Dobry wieczór Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu trzynastej kolejki Fortuna pierwszej Ligi G K S Tychy Miedź Legnica. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości dwa do zera. Razem z nami trener Miedzi Legnica, pan Jarosław Skrobacz, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. No cóż, my troszeczkę czekaliśmy na to zwycięstwo, bo sporo remisów i myślę, że to tym bardziej dzisiaj jest ta radość w szatni jeszcze większa. Z przebiegu meczu myślę, że też to zwycięstwo nam się należało. Stworzyliśmy, stworzyliśmy kilka sytuacji. Zespół gospodarzy rzeczywiście próbował w momencie, kiedy było dwa zero, może troszeczkę optyczną przewagę, ale myślę, że to my byliśmy groźniejsi, konkretniejsi w tych, w tych stworzonych sytuacjach i, i te dwie bramki strzeliliśmy. Początek meczu tylko był taki niepokojący, bo to był moment taki gdzieś tam chyba w piątej czy w szóstej minucie, kiedy gospodarze mogli przy łucie szczęścia zdobyć prowadzenie i na pewno ten mecz zupełnie by inaczej wyglądał, ale, ale tak jest, jest w tej piłce. Niemniej my wygraliśmy mecz, zostały cztery kolejki do końca i, i będziemy chcieli punktować w każdym meczu. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Cóż, zostaliśmy dzisiaj przystopowani, bo po ostatniej serii, pięciu ostatnich meczach punktowaliśmy. Niestety dzisiaj musimy poczuć ten smutek i żal. No, co do meczu, mecz naprawdę był taki bezpośredni, dużo walki w tym meczu, natomiast daliśmy się zaskoczyć w dwóch momentach, przy ataku szybkim przeciwnika i przy stałym fragmencie gry. My natomiast, jeśli chodzi o nasze kreowanie, to gdzieś próbowaliśmy w tych bocznych sektorach szukać tych możliwości do dośrodkowania, natomiast już same te dośrodkowania nie były jakościowo dobre. No trudno, no trzeba po prostu to przełknąć i przed nami jeszcze ostatnie mecze w tej rundzie i wcale nie łatwiejsze niż ten dzisiejszy, ale też wierzę w to, że, że pokażemy się w tych ostatnich meczach z dobrej strony, także dziękuję.